Także szykuje nam się kolejny mecz z widzem. Oby tym razem się udało połączyć. Oczekiwanie na przeciwnika. No do tego momentu już dochodziliśmy niejednokrotnie. <clears throat> Najgorszy jest teraz ten moment, który będzie. Nie, dobra, i tym razem się nam udało, widzowie, także po paru próbach, nie wiemy czemu mieliśmy problem z połączeniem, ale obydwaj wyłączyliśmy grę i teraz nam się udało. O, widzę, ma kolega tutaj na napadzie, Cristiano Ronaldo. Nie ukrywam, że to był zawsze mój ulubiony zawodnik, także fajny sentyment. A teraz przejdźmy już do meczu, zobaczymy, jak nasz widz gra. Cristiano rozpoczyna. Na razie mamy bilans dodatni, same zwycięstwa z widzami. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Di Lorenzo odbiera piłkę. Eder Militao, Zidane, Di Lorenzo, Di Lorenzo zgrywa sobie teraz do Lautaro Martineza. Lautaro Martinez, Lautaro Martinez. O, i teraz piłka na Kyliana Mbappé. Kylian Mbappé się myli, ale przeciwnik nasz widz odbiera tą piłkę. Alisson Wości, to po prostu może być to nick E A. Jeśli gracie na innej konsoli, tak jak teraźniejszy nasz widz, teraz o Jezus, co tu się podziało? Lautaro Martinez strzela gola. Nasz widz nas tu informuje na czacie, że ma lagi. Nie wiem, z czego to się może brać tak naprawdę, że widz ma lagi. Pewnie no z jego... Więc nie możemy odstawać. Teraz Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Pudłuje, ależ pech. Dzięki, Krzysiu, za prezent. <laughs> Ale ja ci już mówiłem, że ty nie musisz mi wysyłać żadnych prezentów. Bo trochę to głupio, gdy widzimy się potem na żywo. Kylian Mbappé z kolejną bramką. Mamy trzy do zera. Ronaldo do Mounta. Mount teraz przy piłce. Zinedine Zidane. Zidane. Do Rodrigo. Rodrigo. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez poszuka Kyliana Mbappé, ależ pudło Francuza w tym momencie. Nastraszył odrobinę. Oczywiście nick widza mieliście na początku filmu, a jeżeli zapomniałem go wrzucić, to będzie w komentarzu. Przepraszam bardzo z góry, jeśli zapomnę, ale postaram się nie zapomnieć oczywiście i postaram się go również wrzucić później. Też pod koniec meczu będziecie widzieć. Lautaro Martinez urywa się tutaj trochę zamieszania. I wystąpił problem z grą i nas wyrzuciło z gry w tym momencie. Jest to mega dziwne. Nie ukrywam, że często tak mam, gdy gram z pecetowcami. Ostatnio tak miałem w mistrzostwach.
Wyrzuciło nas, jest to dla mnie mega dziwne, tak szczerze. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Niestety przerwało nam poprzedni mecz i nie mogliśmy go ukończyć, więc po prostu dogadaliśmy się tutaj z widzem na czacie, że wyjątkowo nie będzie to mecz przeciwko widzowi, a po prostu zagramy sobie jeden mecz razem, tak żeby po prostu razem po prostu spędzić czas i pograć. No niestety, nie wiem z jakich przyczyn, ale no wyrzuciło mnie. Nie mam pojęcia, nic na to nie poradzę, a widz już też chyba nie chce grać przeciwko po prostu, więc zagramy sobie wspólny mecz razem w Division Rivals. Dobrze, zaczynamy mecz wspólnie z widzem. Widz teraz biegnie Diego Maradoną. Zagrywam mu daleką piłkę do Kyliana Mbappé. Kylian Mbappé. Będziemy szukać naszego widza tutaj. A i chciałem mu tutaj zagrać taką fajną podbitą piłkę. Niestety się nie udało. Nie, nasz widz teraz z piłką. Super to robi. Zagrywa mi piłkę. Ja mu chciałem wystawić do Pujola, ależ mi ta gra w tym momencie przeszkodziła. Ale udaje nam się odebrać piłkę. Jest gol na jeden zero. Prowadzimy. Coś tutaj za odznaka wyskoczyła. Nie wiem, co to była za oznaka. O, ależ teraz przeciwnik idzie z kontrą i to jest niestety bramka. Tracimy gola. Ale no nic, będziemy na pewno grać dalej. Póki co jest jeden do jednego. Diego Armando Maradona będzie szukany w tej akcji. Na pewno będzie. Niestety tracę piłkę ja, a to jest moja wina. Przepraszam cię. O, ależ faulu Rodrigo, a ten zawodnik miał już żółtą kartkę. I tak jest, Gutierrez u przeciwnika dostaje czerwoną kartkę. Zarówno on, jak i ja, to to podanie poszłoby dołem, a teraz Mohamed Salah, pusta bramka i przegrywamy w tym meczu. Niestety, będziemy próbować to odrobić. Jest siedemdziesiąta druga minuta, więc teoretycznie jeszcze tego czasu trochę zostało. Przejmujemy tę piłkę, udaje nam się ją odebrać. Wrzutka do widza na Kyliana Mbappé, ależ pudło. Co to jest za mecz? Cały czas pudła. To tak fatalne. Aleksander Arnold. No jeszcze troszkę czasu zostało, żeby tu coś zdziałać, ale naprawdę ciężki jest ten mecz dla nas. Uff, udało nam się to wyczyścić. Próbujemy, próbujemy, cały czas próbujemy. Przeciwnik nas fauluje w takim momencie, gdy mogliśmy naprawdę wyjść z kontrą. Nic się nie dzieje, możesz grać, widzu. Widz napisał nam tu sorry, ale nie ma problemu. Kolejna czerwona kartka, my dostajemy w tym meczu. Naprawdę, no nie jest to w żaden sposób wytłumaczalne. Mamy, przeciwnik ma dwie czerwone kartki. A my nie umiemy wygrać tego meczu, to jest niesamowite. To jest naprawdę niesamowite. I teraz Zidane. Nie wiem, czy tam nie było spalonego, niestety.
Fu, robi się nerwowo. Ostatnie dziesięć minut meczowych. Przegrywamy dwa do jednego. Przeciwnik gra w dziewiątkę. Co tu się w ogóle wydarzyło w tym meczu? Jakim cudem on grając w dziewiątkę ma taką przewagę w polu karnym? Tego nie umiem rozszyfrować, ale za to umiemy podać dobrze. I nasz, udało się, nasz widz. Ach, aż mi oddech zabrało i nie mogłem nic powiedzieć. Czekałem do końca, czy uda mu się to wykończyć i mu się to udało. I jeszcze mamy osiem minut meczowych, żeby spróbować strzelić, żeby rzucić się z całych sił na teraz rywala, który jest naprawdę mocno już osłabiony. Każda piłka w przód to tak naprawdę jest nasza przewaga. I widz teraz nam dogrywa, to jest nasza szansa. I jeszcze bramkarza minęliśmy w tej sytuacji. Jest gol na trzy do dwóch, udało nam się. Przepraszam cię, szanowny widzu, że ci nie podałem w tej sytuacji, ale już się boję zawsze w takich sytuacjach, że gdzieś tu będzie spalony. Wolałem minąć tego bramkarza spokojnie. I teraz można by powiedzieć, że fajnie byłoby utrzymać wynik, ale my tacy nie jesteśmy. Na pewno jeszcze spróbujemy w tym meczu coś zaatakować. I nasz przeciwnik również spróbuje, z tego co widzę. I to dość skutecznie, ale Menion po raz kolejny na posterunku, już nieraz nasz ten bramkarz bronił w tym meczu. Wrzutka Zidana, głęboka zawiesina, to jest nasza kontra, Maradona, przed nim tylko jeden obrońca, nasz widz już się tam rozpędza, będziemy go szukać na pewno podaniem, tylko jest na dość dużym spalonym. Maradona gra do widza i nasz widz strzela na raty, ale strzela, udaje nam się cztery do dwóch. Wspaniały to jest mecz z widzem, jeszcze spróbowajemy kontry, nie spróbujemy, sędzina nam przerwała, ale teraz będziemy mogli jeszcze spróbować jakiejś akcji. Jeśli nam się uda szybko wyrwać piłkę. Tylko czy przeciwnik nam pójdzie na rękę i poleci z akcją? Ło, poleciał i nawet strzelił gola, kurde. Kto by się spodziewał? Ja tu myślałem o tym, że jeszcze gola strzelimy, <laughs> a tu nasz przeciwnik jeszcze gola strzelił. Aj, niepotrzebnie, niepotrzebnie szukałem jeszcze tutaj dogrania do widza. Myślałem, że jeszcze coś zdziałamy. Jeszcze mamy jedną akcję, co prawda. I daleka wrzutka Kyliana Mbappe, ale bramkarz drużyny przeciwnej wychodzi i tym samym kończy się ten mecz. Odnosimy wspólnie z widzem zwycięstwo. Tutaj macie nick widza również. Jeśli chcecie, możecie zaprosić go do znajomych. Jeśli będzie chciał, to na pewno z wami zagra. No i mamy zwycięstwo. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie go do końca. Niestety nie udało nam się do końca rozegrać meczu przeciwko sobie, bo na tym głównie polega ta seria, ale mam nadzieję, że w ramach rekompensaty taki wspólny mecz był dla was dobry. Więc dzięki bardzo. Widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!